Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na czytanie szesnastego rozdziału z Księgi Mateusza z Biblii Gdańskiej. A przystąpiwszy faryzeuszowie i saduceuszowie, kusząc prosili go, aby im znamię z nieba ukazał. A on odpowiadając rzekł im: gdy bywa wieczór, mówicie, pogoda będzie, bo się niebo czerwieni. A rano, dziś będzie niepogoda, albowiem się niebo pochmurnie czerwieni. Obłudnicy! Postawę nieba rozsądzić umiecie, a znamion tych czasów nie możecie? Rodzaj zły i cudzołożny znamienia szuka, ale mu znamię nie będzie dane, tylko ono znamię Jonasza proroka. I opuściwszy je, odszedł. A gdy się przeprawili uczniowie jego na drugą stronę morza, zapamiętali wziąć chleba. I rzekł im Jezus: patrzcie, a strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. A oni rozmawiali między sobą, mówiąc: nie wzięliśmy chleba. Co obaczywszy Jezus, rzekł im: o czemże rozmawiacie między sobą? O małowierni, żeście chleba nie wzięli? Jeszczeż nie rozumiecie ani pamiętacie onych pięciu chlebów, a onych pięciu tysięcy ludzi i jakoście wiele koszów zebrali? Ani onych siedmiu chlebów i czterech tysięcy ludzi, a jakoście wiele koszów nazbierali? Jakoż nie rozumiecie, żem wam nie o chlebie powiedział, mówiąc, abyście się strzegli kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Wtedy zrozumieli, że nie mówił, aby się strzegli kwasu chleba, ale nauki faryzeuszów i saduceuszów. A gdy przyszedł Jezus w stronę Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc: kimże mię powiadają być ludzie Syna Człowieczego? A oni rzekli: jedni Janem Chrzcicielem, a drudzy Eliaszem, insi też Jeremiaszem albo jednym z proroków. I rzekł im: a wy kim mię być powiadacie? I odpowiadając Szymon Piotr rzekł: Tyś jest Chrystus, On Syn Boga żywego. Wtedy odpowiadając Jezus rzekł mu: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonaszowy, bo tego ciało i krew nie objawiły tobie, ale Ojciec mój, który jest w niebiesiach. A ja ci też powiadam, żeś ty jest Piotr, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go, i tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. A cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebiesiach, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebiesiach. Wtedy przykazał uczniom swoim, aby nikomu nie powiadali, że On jest Jezus Chrystus. I odtąd począł Jezus pokazywać uczniom swoim, iż musi odejść do Jeruzalemu i wiele cierpieć od starszych i od przedniejszych kapłanów i nauczonych w piśmie, a być zabitym i trzeciego dnia zmartwychwstać. A wziąwszy go Piotr na stronę, począł go strofować, mówiąc: zmiłuj się sam nad sobą, Panie, nie przyjdzie to na cię.
A on obróciwszy się, rzekł Piotrowi: idź ode mnie, szatanie, jesteś mi zgorszeniem, albowiem nie pojmujesz tego, co jest Bożego, ale co jest ludzkiego. Wtedy rzekł Jezus do uczniów swoich: jeśli kto chce iść za mną, niechaj samego siebie zaprze, a weźmie krzyż swój i naśladuje mię. Bo kto by chciał duszę swoją zachować, straci ją, a kto by stracił duszę swoją dla mnie, znajdzie ją. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby wszystek świata pozyskał, a na duszy swojej szkodował, albo co za zamianę da człowiekowi za duszę swoją? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z anioły swoimi, a tedy odda każdemu według uczynków jego. Zaprawdę powiadam wam, są niektórzy z tych, co tu stoją, którzy nie ukuszą śmierci, ażby ujrzeli Syna Człowieczego idącego w królestwie swojem. Bardzo dziękuję i zapraszam do drugiej części filmiku.
Witam Państwa serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Bardzo się cieszę, że kolejny raz możemy gościć u Państwa. Mamy dzisiaj szesnasty rozdział Ewangelii Mateusza i bardzo ciekawy to jest rozdział, wielowątkowy, bardzo złożony, zacząwszy choćby od tego, że Chrystus pyta w łodzi, za kogo go uważają. Dostaje odpowiedź, że Tyś jest Chrystus, po czym Chrystus odpowiada, że ty nie możesz tego wiedzieć z ciała ani z krwi, wiesz to z tego, że Ojciec w niebie ci to objawił, czyli tutaj mamy ewidentne potwierdzenie tego, że bezpośrednia relacja duchowa jest, jest na uczniach, jest z uczniami. Ale co się dzieje? Chwilę później mamy tą samą sytuację lub podobną, że wzięto, jeden z uczniów wziął Chrystusa na bok i mówi: Panie, to nie przyjdzie na ciebie Golgota, krzyż i tak dalej. Po czym on, i tam jest napisane, że ten uczeń zaczął strofować Chrystusa. Zaczął upominać, napominać Chrystusa. No to jest, to, to, to sobie możemy wyobrazić, jakie poczucie humoru musiał mieć ten uczeń. No i Chrystus do niego mówi, obraca się, mówi: idź precz, szatanie. Czyli tutaj mamy o, jakby dwie, dwie, dwie relacje tego, tego samego urywku, tego, tego samego jakiegoś tam kilku godzin odstępu między jednym a drugim, czy tam powiedzmy jednego dnia. Tam nie jest to dokładnie doprecyzowane, czy to były godziny, czy to były dni, ale tam mamy opis i napi- opisanie i, i no dwa, dwa totalnie bieguny. Tu mamy relację z Bogiem, a tu za chwilę mamy Możliwość podszeptów diabelskich, możliwość, że tak powiem, o, o ograniczania Chrystusa naszą cielesnością. Ale najlepszym kwintesencją tego tematu jest to, że faryzeusze i saduceusze tam przyszli, uczeni i tak dalej, i żądali od Chrystusa znaku z nieba, bo przecież oni są tacy święci, wspaniali i, i w ogóle. Po czym Chrystus im odpowiada, wy cudzołożni i tak dalej, i tak dalej. Żądacie znaku. No tam jest cały fajny, fantastyczny opis <clears throat> tego wszystkiego. Ale co, co najciekawsze, Chrystus później samych uczniów napomina, samych uczniów ukierunkowuje, żeby nie dali, nie zwiedli się, nie schylali się nad kwasem, nad kwasem. Całą wiedzę i całe relacje z Bogiem mamy mieć poprzez Słowo Boże. Osobiście je czytać, osobiście weryfikować, spotykać się w grupach biblijnych, spotykać się w zborach, ale fundamentem, podstawą jest czytanie, relacja z Bogiem poprzez Słowo, czytanie i słuchanie. Wiara jest ze słuchania. I tu, i tu po prostu nie ma innej opcji, czyli kwas, czyli to wszystko, fałszywi prorocy, fałszywi nauczyciele, wilk w owczej skórze, to wszystko tu już jest dopełnione kwasu, uciekać przed kwasem, przed fałszywymi naukami, przed podjudzaniem, przed, jeżeli słyszycie dżentelmena, który podważa z in, in, innego, in, in, inną osobę, nie opierając się na Słowie Bożym, tylko tamto kazanie było złe, bo, bo coś tam, coś tam, nie? Jeżeli ktoś nie, nie potrafi przywołać zdarzeń i faktów z Biblii i stwierdzić, że ta osoba lub to kazanie lub to stwierdzenie jest niebiblijne, ponieważ Słowo Boże mówi zupełnie coś innego, ale Słowo Boże w, w całości, w szerokim kontekście, tak jak my czytamy całe rozdziały, nie wybieramy sobie wersecików, na których budujemy jakąś chorą wizję, chorą teologię, tylko zawsze czytamy cały rozdział i szanowni Państwo, opierajcie się na całym przekazie, na całym rozdziale, na całym przekazie, który jest tam wypisany. Kto mówi, do kogo mówi i co mówi, i później kto go pyta, wytłumacz, wyłóż nam te podobieństwa takie czy inne. Bo Biblia jest podzielona na kilka odbiorców, czyli ludzi zwykłych, którzy nie mają za bardzo nic wspólnego z Chrystusem i między innymi uczniów. Później jeszcze ma dostojników, czyli faryzeuszy i, i, i tam powiedzmy w dalszym etapie Piłata, nie Piłata, starszych synagogi i, i tym podobne rzeczy. Więc tam to jest podzielone, co mówi Chrystus i do kogo mówi. I, i nie dajcie się tam zwieść, że wyrwane z kontekstu jakieś tam kilka, kilka słów czy kilka zdań i na tym budowana jakaś chora, chora, chory przekaz na emocjach ludzi. Ludzie bardzo szybko i płynnie przechodzą do emocji i, i podłapują jakieś tam dziwne nauki, dziwne stwierdzenia. Zawsze, zawsze, zawsze opierać się na Słowie Bożym. Nawrócenie i zbawienie jest tylko i wyłącznie ze Słowa Bożego i tylko i wyłącznie z osobistej relacji z Bogiem przez wiarę. I bez żadnych dodatków, bez żadnych innych jakiejś tam filozofii, że jeszcze trzeba coś zrobić, coś tam dać, gdzieś zapłacić, gdzieś tam przejść, coś przepłynąć, gdzieś tam przeklęczeć i tak dalej. Jest jasno, na wyra- wyraźnie napisane, nie chcecie w to wierzyć, nie musicie, ale przeczytajcie sobie. W dzisiejszych czasach można to w zupełności bez problemu w internecie znaleźć. Podane jest to raz jasno na białym, ale zawsze starajcie się docierać do źródła, do bezpośrednich przekazów, na przykład do Biblii Gdańskiej. Jeśli ktoś tam operuje w języku angielskim, to Biblia Jerzego, więc też jest, też jest dobrym, dobrym źródłem. Drodzy mili słuchacze, serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas, dziękuję Wam za wysłuchanie tego. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do kontaktu. Myszków wcale nie jest tak daleko. Spotykamy się coraz częściej, spotykamy się w różnych godzinach. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wszystkiego najlepszego.